Witajcie, z tej strony OneTop! Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj nauczymy się gotować i strzelać. Naszym y, tutaj właśnie, kurde blacha, miałem coś mówić. Y, bardzo umiem generalnie angielski. Hello.
Говоришь.
Hello. No, przejdźmy dalej do rzeczy. Dzisiaj będzie nas pan L S uczył strzelać, pan L S wystąpi tutaj do przodu. Kurwa, zostaw, zostaw do przodu, kurwa, szybko. Słyszysz? O. No, i dzisiaj jest z nami właśnie y, Dzidek.
Ja mam to w piździe, kurwa.
Kurwa.
No jestem kurwa z wami przecież, no.
Ej!
Synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje.
Adrian Brody, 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 Adrian Brody.
Stanowski! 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 Stanowski!
Elo, groszki, groszki, no, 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 no.
Jeździliśmy złotym Sabre, Sabre, Las Venturas. Las Venturas. La, Las Venturas. Las Venturas. La, Las Venturas. Byłem tu raz i czekałem na ciebie, stratny mój czas, może teraz walnę kwas. Cztery smoki i kasyno, mogliśmy tam być kruszyno, więc odpalam cię maszyną, siedzę sobie już za szybą. Sabra daj głos, ja rwę włosy, otoczyłem je sami obcy. Nikt mi nie jest pomocny, więc Sabrę jedziemy w nocy. Niby jedziemy pod osłoną nocy, chuj z tego jak dostaję od życia kosy. Kosy, kosy, kosy. Wiesz czemu gry są lepsze od życia? Przeżyjesz jak sytuacja bez wyjścia, dojrzesz do nieszczęścia, ostatniego twojego odejścia. Twojego odejścia. Odejścia. Siedzę w Sabre. Las Venturas. Venturas. La, Las Venturas.